Nowenna przed uroczystością świętej siostry Faustyny. Dzień drugi. Dziś zatrzymamy się jeszcze na chwilę w kaplicy, która jest sercem sanktuarium. To miejsce wielu szczególnych spotkań świętej siostry Faustyny z Bogiem. Tu modliła się, adorowała Jezusa w Najświętszym Sakramencie, rozmawiała z Nim, dzieląc się tym, co przeżywała i słuchając tego, co On chciał jej powiedzieć.
Każdą wolną chwilę przypędzam u stóp Boga utajonego. On jest moim mistrzem. O wszystko się Go pytam, o wszystkim Mu mówię. Tu czerpię siłę i światło. Tu uczę się wszystkiego. Tu mi przychodzą światła, jak postępować z bliźnimi. Od chwili, kiedy wyszłam z nowicjatu, zamknęłam się w tabernakulum z Jezusem, Mistrzem moim. Sam mnie pociągnął w ten ogień żywej miłości, około którego wszystko się skupia. W czasie mszy świętej ujrzałam Jezusa, który mi powiedział te słowa. Tyś mi radością wielką. Miłość i pokora Twoja sprawiają, że opuszczam tron nieba, a łączę się z Tobą. Miłość wyrównuje przepaść, jaka jest między wielkością moją a nicością Twoją.
Święta Faustyno, zjednoczona z oblubieńcem w swej duszy, módl się za nami. Modlitwa o uproszenie łask za przyczyną świętej siostry Faustyny. O Jezu, który świętą Faustynę uczynił wielką czcicielką nieograniczonego miłosierdzia Twego, racz za jej wstawiennictwem, jeśli to jest zgodne z najświętszą wolą Twoją, udzielić mi łaski, o którą Cię proszę. Ja, grzeszny, nie jestem godzien Twego miłosierdzia, ale wejrzyj na ducha ofiary i poświęcenia siostry Faustyny I nagródź jej cnotę, wysłuchując próśb, które za jej przyczyną z ufnością do Ciebie zanoszę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święta siostro Faustyno,
Módl się za nami.